Jeśli chcesz zachować zdrowie, dzisiaj rady ci podpowiem.
Jeśli chcesz mieć nowe moce, jedz warzywa i owoce.
Gimnastyka i skakanie, treningi i bieganie. My codziennie to robimy i sylwetki nie tracimy.
Odżywiamy się dziś zdrowo i na maksa odjazdowo.
Jeśli trochę napakujesz, nic nie tracisz, tylko zyskujesz.
W zdrowym ciele, zdrowy duch, skacz i baw się ile zdrów. Chcesz być zdrowy? Nic prostszego. Jedz sałatę, mój kolego.
Zdrowo jemy.
Pysznie jemy. I to jest bardzo ważna rzecz.